Cześć, mam na imię Martyna. Witam Cię na moim kanale. Witam Cię nad morzem i zapraszam na praktykę, która pomoże złagodzić bóle kręgosłupa i tak zwane bóle krzyżowe. Zacznijmy od wygodnego siadu. Niech to będzie siad skrzyżny. Plecy proste. Weźmy głęboki wdech i spokojny wydech. Skupmy nasze myśli. Głęboki wdech, ręce w górę, a z wydechem dłonie na wysokości serca. Jeszcze jeden głęboki wdech, a na wydechu odwracamy się ze swoją prawą ręką, lewą wyciągamy do przodu. Na wdechu dłonie w górę, na wydechu na drugą stronę. Rozgrzejmy nasz kręgosłup. Wdech, dłonie w górę, a na wydechu odkładamy lewy łokieć na matę i wyciągamy prawą rękę daleko za głowę, rozciągając cały bok. Na wdechu dłonie w górę, na wydechu wyciągamy lewą rękę za głowę. Na wdechu siadamy, a następnie przechodzimy do klęku podpartego. Rozgrzejemy nasz kręgosłup. Kilka wygięć. W pozycji krowy patrzymy w górę i zaokrąglamy plecy w pozycji kota. Głowa między ramionami. Jeszcze raz wdech do krowy i na wydechu koci grzbiet. Dłonie pod ramionami, kręgosłup prosty. Następnie podwijamy palce stóp, unosimy biodra do psa z głową do dołu. Możemy trochę pochodzić w psie, ugiąć lewą i prawą nogę. Pamiętamy, aby plecy były proste, nogi mogą być ugięte. Bierzemy spokojny wdech i przechodzimy do pozycji deski. Wytrzymujemy chwilę. Deska pięknie wzmacnia cały gorset, ramiona, plecy. A następnie odkładamy biodra na matę do pozycji kobry. Rozciągamy brzuch, rozciągamy grzbiet. Wytrzymujemy chwilę w tej pozycji i odkładamy całe ciało na matę.
Dłonie przy klatce piersiowej. Na kolejnym wdechu unosimy klatkę piersiową, unosimy dłonie, odrywamy ją od maty. Na wydechu odkładamy. Jeszcze jeden wdech. Cała klatka piersiowa w górę. Na wydechu odkładamy na matę. Głęboki wdech, klatka piersiowa w górę, ręce w górę i nogi w górę, wyzwanie. Odkładamy ciało na matę z wydechem. Jeszcze raz unosimy ręce, unosimy nogi. Chcemy, aby uda oderwały się od maty. I odkładamy ciało na matę. Uginamy nogi, staramy się chwycić je za pomocą dłoni. Teraz przechodzimy do takiej kołyski. Wzmacniamy nasze plecy, rozciągamy dłonie, ramiona. Odkładamy na matę i jeszcze raz unosimy nogi jak najwyżej, klatkę piersiową jak najwyżej. Odpoczywamy chwilę, odkładamy całe ciało na matę, a następnie jeszcze raz przechodzimy do pozycji kobry. Otwieramy mocno klatkę piersiową, podwijamy palce stóp i przechodzimy do psa z głową do dołu. Rozciągamy plecy, a następnie przechodzimy do klęku i do pozycji dziecka. Rozciągamy nasze lędźwie w drugą stronę. Cała dzisiejsza praktyka skupia się na wzmacnianiu. Oj, <laughs> trochę zalała mnie woda. Dzisiejsza praktyka skupia się na wzmacnianiu i rozciąganiu właśnie odcinka krzyżowego i wzmacnianiu gorsetu, także mięśni brzucha. Wracamy do klęku podpartego, podwijamy palce stóp i przechodzimy do psa z głową do dołu. Na kolejnym wdechu uginamy kolana, patrzymy do przodu i przechodzimy bądź przeskakujemy na początek maty. Plecy proste do połowy, na wydechu przechodzimy do skłonu. Możemy dać sobie nogi troszeczkę szerzej, chwycić duże palce stóp, ugiąć kolana. Lub je wyprostować, jeżeli mamy dziś tyle miejsca w ciele. I pobędziemy chwileczkę w takim skłonie, który pięknie rozciąga nasze plecy, nasze lędźwie. Pamiętamy, aby schodzić do skłonów z bioder. Na kolejnym wdechu prosty kręgosłup, patrzymy do przodu, na wydechu do skłonu. Na wdechu całym ciałem w górę, na wydechu dłoń na wysokości serca. I jeszcze jeden głęboki wdech. I na wydechu wracamy do skłonu i przechodzimy do siadu.
Wzmocnimy nasze mięśnie brzucha. Unosimy kolana pod kątem dziewięćdziesiąt stopni i jeżeli możemy, dajemy ręce po bokach. Jeżeli ktoś ma więcej miejsca, więcej siły, prostujemy nogi na chwileczkę. Wracamy do ugiętych i jeszcze raz na chwileczkę do prostych. Ugięte. I prostujemy nogi, jeśli możemy wytrzymać. Świetnie ćwiczymy nasz gorset, nasz brzuch. A następnie odkładamy całe ciało na matę. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej. Możemy trochę pomasować lędźwie. Bardzo, bardzo przyjemna pozycja. Na kolejnym wdechu odkładamy lewą nogę na matę. Prawą cały czas mamy przy klatce piersiowej. A następnie chwytamy za palec, za stopę, jeśli możemy. Jeśli nie, chwytamy za udo lub pod kolanem. Staramy się rozciągnąć nasze lędźwie. To pozycja, która pięknie łagodzi wszelkie takie dolegliwości. Przejdźmy teraz do pozycji szczęśliwego dziecka, ale tylko na prawą nogę. Chwytamy za wnętrze stopy, bądź za kostkę, jeśli nie dostajemy. I prostujemy nogę jeszcze raz na chwileczkę. A następnie obie przyciągamy do klatki piersiowej, zostawiamy tylko lewą, prawą odkładamy na matę i to samo. Chwytamy za palec, za kostkę, pod kolanem. Jeśli nie dostajemy, możemy użyć paska, ręcznika. Podlinkuję Wam w opisie pod filmem praktykę, w której pokazuję, jak można taki pasek wykorzystać. A teraz jeszcze na chwileczkę do pozycji szczęśliwego dziecka, tylko na lewą nogę. Chwileczkę i prostujemy, a następnie przyciągamy obie nogi do klatki piersiowej i przechodzimy do pełnej pozycji dziecka. Rozciągnijmy jeszcze trochę biodra, pomasujmy nasze plecy, możemy się tak pobujać. Bardzo przyjemne. Wytrzymujemy chwileczkę w tej pozycji. Relaksujemy się, a następnie przyciągamy kolana do klatki piersiowej. Jeszcze na chwilę. I odkładamy ciało do leżenia, do naszej ulubionej pozycji, do pozycji relaksacyjnej, w której odprężymy ciało, odprężymy nasze mięśnie, które dzisiaj popracowały. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Pomyśl o tym, jak ta praktyka wpłynęła na Twoje ciało, jak się czujesz po tej praktyce. Weź głęboki wdech i długi wydech.
Rozluźnij całe ciało, żuchwę, klatkę piersiową, nogi. A następnie przyciągamy kolana do klatki piersiowej i przechodzimy przez takie bujanie do wygodnego siadu. Bierzemy jeszcze jeden głęboki wdech, a na wydechu umieszczamy dłonie na wysokości serca. Dziękuję Ci pięknie za tą praktykę, za ten wspólny czas. Namaste. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia na kolejnych praktykach. Pamiętaj, że wszystkie bóle związane są ze słabością mięśni, dlatego ważne jest, aby je wzmacniać i rozciągać.